Dzień dobry, właściwie już prawie dobry wieczór. Jesteśmy na lotnisku Chopina w Warszawie. Ja i moja siostra Natalia. Natalia, przywitaj się.
Po królewsku.
Okej. Słuchajcie, swego czasu przyszła jakaś dziwna przesyłka. Przesyłka była całkiem, całkiem intrygująca. Już wam pokazuję, jak wyglądała. Zobaczcie, taka koperta wyglądająca jak z jakiejś takiej trzciny czy coś. No i tutaj przyszło, słuchajcie, zaproszonko. Zaproszonko przyszło, uważacie, na ślub. Kolega Swaćboch się żeni. Kolega Swaćboch, mój kolega z dzieciństwa, czyli jest w moim wieku, 47 lat. Młody chłopak, ale już go świerzbi, <laughs> żeby się ustabilizować. Co zrobisz? No i okazuje się, że kolega Swaćboch żeni się z piękną Filipinką na Filipinach. Tak więc miało nas jechać trochę więcej. Jedziemy z moją siostrą Natalią. Lecimy właściwie najpierw do Manili, a potem na ślub kolegi Swaćbocha. No i zobaczymy, co ta podróż nam tu przyniesie. Na razie. Okej, zaczynamy. Najpierw lecimy Fly Dubai do Dubaju. O, proszę bardzo. A potem z Dubaju do Manili. Natalia, jak samopoczucie?
A dziękuję bardzo. Dobrze, mam nadzieję, że tu pójdę do tyłu i będę spać.
Bo rzeczywiście jest mega pusty po prostu. Mega pusty samolot. O! Słuchajcie, ale numer jest tak mało ludzi na pokładzie, że poprzesadzali nas. I ja teraz siedzę, zobaczcie, na tym miejscu ewakuacyjnym. Czyli jest tutaj o wiele, o wiele, o wiele więcej miejsca na nogi. Okej, czyli lecimy do Dubaju. Jest godzina 6:40. Jesteśmy w Dubaju. Lot minął całkiem, całkiem fajnie. Był prawie pusty samolot, tak więc można się było spokojnie wyspać. Mamy tutaj sporo, sporo czasu do wylotu do Manili, tak więc ja mam plan, aby wyskoczyć do centrum Dubaju. Natalka pewno zostanie, bo ona już Dubaj zna, ja jestem pierwszy raz. Tak więc zaraz tutaj zobaczymy, jak stąd, dokładnie z terminalu numer 1, dostać się do centrum miasta.
Próbuję wydostać się z lotniska na miasto. Czyli tak, musiałem... O, zobaczcie, teraz jadę takim pociągiem. I musiałem iść do... My jako Polacy nie potrzebujemy wizy, ale trzeba iść do takiego biura imigracyjnego, gdzie pan daje karteczkę, dzięki której obsługa wypuści cię w ogóle z terminalu. No i teraz muszę udać się na, jak zrozumiałem, przyloty i stamtąd pojechać dopiero metrem na miasto. No, zobaczymy, jak to pójdzie. Okej, słuchajcie, udało mi się dotrzeć metrem do Burj Khalifa Dubai Mall stacji. Tak więc zaraz idziemy obejrzeć najwyższy budynek świata. Jeszcze o czym warto powiedzieć. Celnik, kiedy wypuszczali mnie z lotniska, podarował mi, uwaga, taką oto kartę SIM, gdzie jest aż 10 gigabajtów. Tak więc tutaj w Dubaju dbają o turystów, żeby mogli filmować i robić zdjęcia i wysyłać przez internet. Ja tutaj dojechałem metrem, linią czerwoną. Pokażę wam taką, zakupiłem taką oto kartę. Ja wydałem na nią około 20 złotych. Z niej jakoś po prostu za każde wejście na stację pobiera po prostu jakąś opłatę. Powiem szczerze, nawet nie wiem ile. No i nic. No i idziemy zobaczyć najwyższy budynek świata. No i słuchajcie, wreszcie jest. Najwyższy budynek świata, Burj Khalifa. Proszę bardzo. No rzeczywiście robi wrażenie. To jest niespełna 830 metrów. Budowę rozpoczęto w 2004 roku, ukończono w 2009. Początkowo miał nazywać się Burj Dubai. Natomiast nawet Dubajczycy czasem mają problemy z pieniędzmi i temu deweloperowi po prostu zabrakło. Wszystko stanęło pod znakiem zapytania, finish. Tak więc ówczesny prezydent Sheikh Khalifa po prostu zadecydował, że rząd dokończy finansowanie. No i na jego cześć właśnie nazywa się tak, a nie inaczej. Tutaj w dole normalnie jest akwedukt wodny, gdzie można zobaczyć pokazy fontan. No ja mam dzisiaj pecha, akurat jest Jest jakiś remont. Tak więc tak to wygląda. Jeszcze raz Burj Khalifa. A tutaj jeszcze z innej perspektywy. Zobaczcie, tu jakaś taka bardzo ładna rzeźba. No, szkoda, szkoda, że akurat te fontanny są w remoncie. No ale co zrobić? Co zrobić? Tak więc tutaj Burj Khalifa z jeszcze jednej perspektywy. Tutaj w ogóle znajdujemy się przy takim olbrzymim centrum handlowym. Ja przez część tego centrum już szedłem właśnie, żeby tutaj dotrzeć. Powiem wam, że jest ono olbrzymie. Ja osobiście nienawidzę tego typu miejsc. No ale jak wiecie, w Dubaju wszystko jest atrakcją, łącznie właśnie z tym centrum handlowym, tak więc pójdę tam do środka, skoro już tu jestem, bo podobno też tam są niezłe, niezłe atrakcje. No i mamy jedną z atrakcji tego centrum handlowego, ale również i Dubaju. Jest to rzeźba, wodospad i rzeźby przedstawiające nurków, dokładnie poławiaczy pereł, ponieważ to właśnie Dubaj na samym swoim początku, no to byli oczywiście rybacy i handlarze, ale również poławiacze pereł. Wodospad ma 24 metry wysokości, jest przy nim bardzo przyjemnie. Jak się wróci z zewnątrz, gdzie jest bardzo, bardzo ciepło, to tutaj jest całkiem, całkiem przyjemnie. No jakieś to wrażenie tam robi. Tutaj druga część, można sobie walnąć sweet focie w serduszku. Proszę bardzo, okej. No powiem wam, że jest to całkiem, całkiem spore. I mówię, bardzo przyjemna bryza się tu unosi, dająca taki fajny chłodek. No nic, idziemy dalej szwendać się. Przypominam, że jesteśmy w mieście wybudowanym na pustyni, a tu proszę bardzo, co to? GKS Tychy gra o mistrza Polski w hokeju? Nie! To centrum handlowe w Dubaju, proszę. Nawet w hokeja można pograć. Niezły, niezły numer. Niezły numer. A? Tak to wygląda. Nieźle, nieźle. Jest po 9:00. To centrum dopiero tak budzi się do życia. No ale tutaj jakiś dwóch chłopaków ostro, ostro trenują. Proszę bardzo. Jakiś dubajski Czerkawski i Oliwa. O.
Idziemy dalej. A tutaj Chinatown. Chinatown, ale takie Chinatown, powiedziałbym, futurystyczne. O, proszę bardzo, zobaczcie te neony. Ha! No nie wygląda to jak z Blade Runnera, ale jakiś efekt to jest. Ha, Chinatown w centrum handlowym. No wiecie, <laughs> szejkowie wiedzą, że ropa się kiedyś skończy, tak więc inwestują w atrakcje, dlatego stoki narciarskie, lodowiska hokejowe w centrach handlowych. No wszystko, aby przyciągnąć turystów. Tutaj jakieś miśki. Panda. Aha. No jest jeszcze dosyć wcześnie, tak więc tutaj to jest pustawo, ale może to dobrze. A tutaj szkielet dinozaura. O proszę. Nie trzeba wybierać się do Muzeum Historii Naturalnej, żeby takie rzeczy zobaczyć. Wystarczy pojechać do Dubaju i pójść do centrum handlowego. Kiedyś istniał taki mit, że ropa powstała między innymi z kości, ze szczątków dinozaurów. On już został jakiś czas temu obalony oczywiście przez naukowców, ale kto wie, kto wie. Może tutaj szejkowie chcieli w ten sposób podziękować tym dawnym zwierzakom. Diplodocus longus, późna jura, 150-155 milionów lat temu, odkryty w 2008 w Wyoming w USA. Proszę bardzo. Tutaj jesteśmy teraz na takiej droższej uliczce. Bardzo eleganckie, zapewne też bardzo drogie stroje. Biżuteria. Tutaj mamy, o, a tutaj mamy perfumy dubajskie. Nie wiem, a chyba można tworzyć samemu. Wejdę, zobaczę. Hello.
Yes, sir.
Morning. Again,
You look very, very good.
<laughs> thank you.
<laughs> May I recording?
Yeah, obviously you can do, sir.
Okay.
We'll give you small air. And then these are the natural wood.
Uh-huh. Okay, natural wood.
Agarwood tree, yeah.
Okay.
So try this one.
From Dubai, from Dubai.
Yeah, from Dubai. So you will do what? Just like these pieces. Okay, there is some pieces like that. It's called wood chips in English.
Mm-hmm.
Just you put small pieces at the top of the charcoal.
Okay, tip. Okay.
Now done.
And we must wait, yes, and...
Yeah, then it gives smell to you.
Mm.
It's the natural smell. God give the fragrance.
Ah.
Arabic, they believe this one for natural aroma.
Mm.
For relaxation, they're using this one.
Ale jest, powiem wam, no robi wrażenie.
See, and did you see the dark oil is coming here?
Mm. Aha, ah, it's oil.
Yeah, this is the oil. These are the oil perfume. You see, from squeezing of this oil, these are the perfume.
Ah, okay, okay. So this perfume are made from this oil, okay.
Agarwood tree, yeah. Yes, sir. And this is called in Arabic Dehen Oud.
Oh.
Dehen Oud. And this is
And what is the cost of bottle of this?
this one, if you take for example, we're selling small sizes.
Uh-huh.
So these are the size. It is 12 milliliter, 6 ml and 3 ml.
Okay.
If you want, you can do the bigger size.
Ah, okay.
And the most high graded one is this one. Hindi Suyufi is called. The price of this one, it will be 2066
Mm-hmm. 2066.
for just tiny bit 12 milliliter.
Oh my God.
You can take also bigger size as well.
And may I smell this?
Yeah, obviously, but it's too strong.
Mm. Oh, okay.
This is super strong. From this one, we put something, some fragrance, and these other fragrance are coming from this pure oud.
So, uh-huh. Oh, thank you. Thank you.
Thank you, sir.
And <laughs> bye bye.
Hope see you soon. Thank you, sir.
Thank you. Mają rozmach skurczybyki, powiem wam. Tutaj mamy akwarium, które mieści 10 milionów litrów wody. Zobaczcie, rekiny, płaszczki. Ach, mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo ryb. I ta atrakcja tutaj jest za darmo. Oczywiście można kupić bilet i wejść jeszcze do środka. A nawet chyba tam właśnie wejść do takiej, widzicie, u góry kabiny, albo nawet klatki, gdzie no, wtedy się już obcuje z tymi pięknymi stworzeniami. No, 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 nieźle. Nieźle. A co tutaj? A tutaj jakieś Jakaś taka ławica? Aha. O, zobaczcie. Tutaj kolega robi zdjęcie swojej lubej na tle rybek. Tu jakaś rodzina z dziećmi. 10 milionów litrów wody. <laughs> Powiem wam, że tutaj nawet wejście do toalety robi wrażenie. Zobaczcie. Taki korytarz. A? Tutaj, gdyby ktoś był zainteresowany tak zwanym sikorem, proszę bardzo, Rolex. Rolex. Chociaż jak kogoś stać na Rolexa, to chyba ma permanentny relaks. Tutaj, o, Patek. No, tych zegarków to jestem ciekawy. Aha. Szwajcarskie cuda. Tak to wygląda. Okej, no co tam mamy? Tiffany. Tutaj podejrzewam, że musiałbym, żeby tu się ubrać i wyposażyć, to chyba bym musiał, nie wiem, mieszkanie sprzedać? Pewno tak. A tutaj mamy miejsce zbiórki zwolenników Grzegorza Brauna.
Excuse me?
Czyli tu mamy oryginalną dubajską czekoladę. Jestem już w którymś sklepie, no i tu udało mi się zejść do stówy. Nie wiem, czy to drogo, czy tanio, ale jak wcześniej chcieli po 140, 130, no tu jest za stówę, to wezmę taką tabliczkę, zobaczymy. O, tutaj oprócz tego, że kupiłem czekoladę, to jeszcze częstują mnie pyszną, pyszną herbatą i takimi specjałami.
This is the pecan,
Okej. Aha.
dark chocolate, white chocolate, cream caramel with honey. This is cashew, cream caramel with honey.
Okej.
This is barco, chocolate with cream pistachio.
And you made it? You made it?
This one, yeah.
A, okej.
This is figa?
This is dates.
Ah, okay.
Dates, yeah. This is majdool.
Okay. So I try, okay?
Yeah, take, try.
No tak, figa. Powiem wam, pyszota. Bardzo dobre. Co my tu jeszcze mamy?
And in this one, pomegranate tea. Okay, stevia without sugar.
No, without sugar.
Granite.
Without sugar.
Yeah, granite.
Oh, this is rose or something?
Take care. This is very hot.
Aha. Pycha. No, to się nazywa gościnność. <laughs> Ja już wracam na lotnisko. Powiem szczerze, że no szkoda, szkoda, że tak mało czasu było na zwiedzanie Dubaju. <coughs> Myślę, że trzeba tutaj będzie wrócić na przynajmniej te parę dni, no bo co ja tutaj dzisiaj tylko zobaczyłem. No jest to na pewno bardzo, bardzo ciekawe, ciekawe miejsce. Teraz właśnie wracam. Dobrze, że tutaj pomiędzy budynkami są takie korytarze, które, uwaga, są klimatyzowane, bo na zewnątrz już jest ponad 40 stopni i jest naprawdę nie do wytrzymania. Tak więc ja wracam na lotnisko. Kupiłem tą oryginalną dubajską czekoladę, to najwyżej coś tam, znaczy inaczej, to na pewno ją z Natalią spróbujemy.
سنتر بوينت. المحطة القادمة هي المركز التجاري العالمي.
The final destination of this train is Center Point. The next station is World Trade Center.
المحطة القادمة.
Center Point. The next station is Union.
I jeszcze kilka ciekawostek, zobaczcie. Oczywiście nie wolno palić i nie wolno żuć gumy. No i chyba najważniejsze, przedni przedział jest przeznaczony tylko dla kobiet i dzieci. Tak więc chłopaki, nie pchamy się do pierwszego przedziału.
المحطة القادمة هي المطار، مبنى رقم 1.
Nu, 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 nu.
The next station is Airport Terminal 1.
O, jest Natalia, szydełkuje. A co ty tutaj szydełkujesz? Co ty tutaj szydełkujesz? Mam coś for you.
Czekoladę?
Original. Podobno to jest właśnie ta jedyna oryginalna, ten fix.
Jemy teraz?
No będziemy unboxing robić zaraz. Stówę dałem. <laughs> Czekaj. Poczekaj chwilkę, zaraz będzie, ale powiem ci, jestem wykamany. 40 ponad stopni.
No ale
17 tysięcy kilometrów tych kroków zrobiłem.
dałeś radę.
No da, ale to tak, wiesz, jeszcze tam prawie nic nie widziałem.
Czyli co jemy?
No zaraz, poczekaj, siądziemy przy jakimś stoliku i... Okej, ja wróciłem z tak zwanego miasta, z Dubaju i udało mi się kupić, myślę, że tę jedyną, oryginalną dubajską czekoladę. Zaraz wam tutaj pokażemy. Tak ona wygląda. To jest właśnie, no, wszędzie gdzie szukałem, no to jest właśnie ta Fix Desert Chocolatier. No i teraz co? Zrobimy tak zwany, teraz modny unboxing. Natalia, pomożesz? Zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Grubaśna jest, nie? Uuu, ładna. Pokaż ją, takie kolorki.
To co, przerwać?
La, la, la. No dawaj po kawałku i będziemy próbować.
To są tak...
O, no ładnie, ładnie. Ulala. <laughs> No to próbuj pierwsza.
Aż się boję.
<laughs> O, jeden może. O, dzięki. No, no, no. Tak?
No.
Dobra, czyli to...
Mhm.
Czekajcie.
A jak chrupie.
Mhm. Ulala. Ulala. No, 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 no. No to co, warta ceny? No ale zjedzona też w Dubaju, to warta, to warta.
Ale raz można zjeść. <laughs> Nie, dobra.
Dobra, nie?
Jak się jeszcze przełknie, naprawdę jest...
Mhm, naprawdę jest okej. Myślałem, że będzie taka, co to niczego nie urywa, a jednak
No, dobra, dobra. Dobra, to ja wracam.
coś tam może urwie. <laughs> Dobra, każdy wraca do swojej roboty. Na razie, hej. Krótkie, krótkie podsumowanko tego no, krótkiego wypadu do Dubaju. Uważam, że jeżeli ktoś tutaj jest przelotem tak jak my i ma te parę godzin do kolejnego lotu, to uważam, że naprawdę, naprawdę warto. Trochę szkoda, no bo w ciągu tych paru godzin oczywiście nie udało się zobaczyć tego wszystkiego, co by się chciało.
No ale tak czy siak uważam, że warto. Jest to tutaj dosyć dobrze zorganizowane. Metro, no mnie wyszło metro 20 zł. Z tym, że powiem szczerze, nie sprawdziłem, czy to był bilet całodniowy, czy to był bilet na ilość przejazdów. Powiem szczerze, nie mam pojęcia. No ale nawet gdyby to kosztowało 20 zł, no to też nie jest jakiś <clears throat> strasznie duży koszt, ale kosztuje to mniej. Wyjazd do miasta. Tak więc na pewno warto, ale uważam, że trzeba będzie tutaj przyjechać na trochę dłużej. No nic. Teraz czekamy na samolot i lot do Manili. Tak więc Natalka, pożegnaj się.
No, do zobaczenia w Manili. <laughs>